Hej, cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Daniel i zapraszam was do kolejnego odcinka z Robloxa. Dzisiaj gramy w Insane Elevator. Mam nadzieję, że wam się spodoba, pamiętajcie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, a ja będę zaczynał. Ogólnie obiecywałem wam w mm, poprzednim odcinku z Robloxa, że ma dzisiaj być Payday, ale zgadnijcie co? Może zgadnijcie, może nie, ja wam jeszcze jakieś takie pięć sekund. Dobra, możecie zgad-, yy, mam nadzieję, że zdaliście jakiś... Możecie napisać w komentarzu, jak myślicie dlaczego, a ja już wam mówię. Yy, nie chce mi się. Po prostu nie chce mi się nagrywać Paydaya. Grałem w niego bardzo długo, ale oczywiście mniej niż Robloxa, ale na Robloxie można grać fajne gry. Yy, znaczy zależy, czy znajdziesz jakieś fajne gry. No ja znalazłem dzisiaj taki, taką gierkę. Skoro prawdopodobnie wiecie, że lubię grać w horrory, <clears throat> więc nagrałem wam Insane Elevator, mam nadzieję, że się to wybije. Eee, dobra, bo tu jakiś zegar tyka, ale nie mam pojęcia. Jak pewnie umrę, to będę to wy... Czyli nie... O, tutaj ktoś się pojawił. Ja pewnie zrobię coś takiego, że jak, się, jak mm, będę lobby albo umierał, będę umierał czy coś, to będę to wycinał. To jest strasznie głośne. Ja umieram! O, umarłem sobie. Jesteśmy z powrotem i ten morderca tutaj dalej jest. O, już. Co to za muzyka? Ja nie wiem, szukałem jakoś, żeby to wyciszyć. Nie! Nie chcę tej muzyki. Nie, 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 nie. Dobra. Będziemy grać bez dźwięku. Najlepiej, żeby grali bez dźwięku w sumie. Nie chcę tej muzyki. Eee. Ma być scary muzyka, nie jakieś takie fajne, not scary. Dodam w odcinku jakąś scary muzyczkę. Oh my god, ale się boję. Smiller. Czemu on wszystkich zabija? Głupi. Ja tam nie idę. Po co on tam iść? O, ktoś umarł. O, on idzie. Mój g. I mnie też zabił. Chciałem zobaczyć, co się na końcu, ale tam nic nie ma. Mm. On tu stoi cały czas. Wszedł do windy i robił, zaczął robić masakrę. I znowu nas zabił. Dobra, chodźmy z powrotem, bo tu tyle osób umierało. W ogóle to jest klaun jakiś, co tu się dzieje? E. Ja to też się z nimi kręcę. Siu, co jest? Dziwne.
Czuję się, jakbym był poza mapą. Mm. Ja się postaram się znaleźć jakąś, jakąś scary muzyczkę, ale czy ją jakoś taką znajdę, zobaczymy. Dobra. Już wyjdę do czego to nawiązanie, w sensie są takie gry, yy, <clears throat> były takie gry, gdzie się chodzi, chodziło na domek, właśnie się chowało przed jakimś killerem czy coś. Coś w tym stylu właśnie to jest. Oczywiście idziemy jak najwyżej, by nas nie złapał. Bo my nie chcemy umrzeć. Tak. Ktoś tu umarł. Na górze. Niebezpiecznie tu. Not cool. Ani trochę not cool. A. Dobra. E, mam w ogóle cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt jeden coinów. W ogóle jak widzieliście, to na początku gry, yy, znaczy na początku gry, jak zacząłem nagrywać, to widziałem jakieś dwa tysiące coinów. A teraz mam cztery tysiące. Po co? Nie mam pojęcia. Znaczy, po co? Nie wiem, po co one są, ale pewnie zgaduję, że można kupować jakieś rzeczy właśnie takie speed coily i tak dalej. I skąd tyle tego zbierałem? To po prostu nie wiem. Uzbierał się jakoś tak mega szybko. Dobra, dawać kolejny ten, kolejne piętro. Dawaj mi piętro. O, jest jakiś korytarz, szkoła. Okej. Wiecie co, chyba to się schowam. Zaraz tam coś poleci, przeleci przez... Przeleci o w ten sposób wzdłuż całego korytarza i się wróci. Tak to będzie wyglądało. Ja to nie idę. A to jest podpucha i tak naprawdę w tych wszystkich wrogach się tu pojawi coś. <clears throat> No, coś tam się pojawiło i ich wszystkich wybiło. E, to się na to patrzeć? Nie. Nie można tylko zbliżać się. Okej. Ale jak jesteśmy tutaj, no to jest ten. Yy, co jest? Czemu moja postać chodzi sama? Yy, kupmy sobie coś. Yy. Speed Shoes, Speed Coil, Lava Coil. Nie wiem, co robi Lava Coil. Yy. Zobaczmy. Eee, nic ciekawego. Nie, nie chciałem kupić Healing Coil, a w sumie mam dużo pieniędzy, mogę kupić sobie co chcę. Speedy Shoes. Ja jestem niby w nich szybki. Szybszy. A Lava Coil niby lepszy? Lava Coil o wiele lepszy. On nic nie kosztuje, jest o wiele lepszy. Dobra, czyli to mnie leczy, to jestem szybki, ale nie, minimalnie. A z tym, no, jestem mega szybki. Lecimy na koniec. O, Smiller to jest. To. Nie.
Chodzi o to, że on się może nagle pojawić i ja go nie będę wiedział i umrę. No widzicie, jest tutaj. Siema. No dobra, zaraz będzie biec, więc no. Ja postaram się wam pokazać, co jest na końcu. Dobra, weź się ruszaj. On kogoś się zaczął ruszać. Wow. Nauczyłeś się ruszać. Dobra, zobaczmy, co jest na końcu. Mhm, niewidzialna ściana. Dobra, wykiwałem go. Dobra, biorę go i teraz tutaj. Biorę go do windy. To był zły pomysł. Albo dobry nawet. Ty! <clears throat> No i o to mi chodziło. Zrobiłem rzeźnię. No i łatwo. Jestem strasznie szybki. Uhu. Bip, bip. Tam są jakieś przyciski. Znaczy nie przyciski, bo nie mogę ich kliknąć. Ale no, i nie wiem, czy jedziemy w górę, czy w dół. A ja w sumie już wiem, gdzie jedziemy. Jedziemy w nigdzie. O, o, Five Nights at Freddy's dwa. Tak, umiem części F NAFa. Jest to dwójka. Co tu będzie? Freddy, który był na spawnie? Marionetka. Okej, to ja wolę się schować. Albo sobie maskę bym założył, ale nie ma. Nie ma, maska mi nic nie pomogła. Nie, ja jestem już martwy. Ech. No ech. Czemu wszyscy idą tędy? Co jest? O! Łatwo! O! Okej. Rozumiem. Dobra, jesteśmy z powrotem. Akurat jak tu wszedłem, to się skończyło. Kupiłem sobie dwa speed coile, znaczy coile i porównam sobie je. I to jest taka prędkość. A z tym o wiele szybciej. Okej, czyli tylko lava coila tylko się opłaca kupować. Czyli jakbyście grali w tę grę, czyli ten Insane Elevator, to jest nawet spoko grą, ale kiedyś starsza wersja była o wiele lepsza. Bo w nią wygrałem starszą. Yy, ogólnie to kupujcie tylko lava coile, nic więcej. Zobaczmy, czy coś na końcu jest. Nie, nic jeszcze się nie pojawiło. Okej. Nie ma powodu, żeby tam iść na koniec. W sensie tutaj... O, Smiller, oh my god. Y, nie wiem. Y, mogę, bo nie wiem, może ktoś będzie to oglądał tak długo, choć wątpię, żeby taka osoba się znalazła. To możecie wejść na moje inne filmy, które są dłuższe, czyli długie, dłuższe. Nie wiem, jak będzie trwał ten film. Chciałbym, żeby też nie, nie krótko, bo wiecie.
Fajnie się nagrywa mi nawet. I umarłem właśnie. Wow. Dobra, jesteśmy. <clears throat> Zobaczmy, no szybko otwieraj te drzwi, drzwi, drzwi otwieraj, drzwi otwieraj. Zobaczmy, co to za pokój będzie. Dymi się aż. I uwaga, opening drzwi od windy i... No dawaj szybko, musi być takie synchro. I... Eh, wiem, te drzwi są nieśmiałe trochę. Sorka. I... No dziękuję. Mam jakąś farmę. Okej. Nic ciekawego. E, no, dajcie. Jakiś troll się tu znalazł. Bo tam do góry nie można, albo troll jest. Który sobie tak stoi. Jakiś teleport. Nie, tam po prostu się nie da wejść. O, wlazłem w teleport. O, pigi. Wlazli, wleźliśmy, czyli wleźliśmy do innego wymiaru gry, innych gier. Bijesz na hita. Myślałem, że na dwa hity, ponieważ widziałem, że ktoś ma tam połowę H P. No cóż, jesteśmy na farmie znowu. Dobra, jest tutaj pusto, mogę tam wejść? No nie zdążyłem sprawdzić, niestety. Ale nie można było wcześniej, bo była niewidzialna ściana, ale nie wiem, bo jak, jakby momentu, jak jeszcze się nie pojawiła Piggy, więc wiecie. Yy, yy, czekamy znowu na te drzwi, jak się otworzą. Nie wiem, szczerze mówiąc, tę grę tylko się opłaca kupować te lava coile i nic więcej. Jezu, co jest? Jakie lagi mam. Okej. Pojawiliśmy się na jakiejś yy, ulicy pokątnej. Albo przekątnej. A nie, to jesteśmy w... <clears throat> Nie, sorry. Pomyliłem. Jesteśmy jeszcze w gorszym miejscu. We are in the worst place in the, in the world. We are in Saver. Nie, czyli Saver, no, Saver. On nie może do nas przejść. X D. Ej, łatwo z tobą. Łatwo z tobą. Nie może do nas przejść. Żartowałem. Co tu robi chłop? On tu przeszedł? Okej. Szukamy tego dzieciaka, albo tego, wiecie, papierka. Znaczy papierka, list, y, łódeczki. Szukamy? Czekajcie. Może leży to spalona gdzieś. To nie, to nie. A, nie zdążę znaleźć. A chciałem odnaleźć tą łódeczkę. Hmm. dwanaście minut nagrywam. Spoczko. Myślę, że tak do piętnastu minut dojdziemy, bo nie widzę sensu nagrywać mega długi film. A no bo to nie ma sensu, jak widzicie.
Weźcie napiszcie w komentarzach, czy woli, jakie, e, jaki czas odcinka byście woleli. Czy wolicie... E, co tu jest? To jest, po, to jest ten, który wcześniej był przed drzwi. E, czyli wiecie. O, tepnąłem się przez przypadek. To był ten, który nam stał przed drzwiami. E, miałem na myśli... E, ten, kończę. E, napiszcie mi w komentarzu, jeśli dotrzecie. E, na pewno napiszcie, napiszcie w komentarzu, czy obejrzyjcie cały film, a jak nie, to gdzie dotarliście. Chociaż wątpię, żebyście to zrobili, bo inaczej mówię tak długo. E, I ten. Chciałbym też, żebyście mi napisali, jakie, jaką długość filmu byście preferowali. Czy jakieś tak piętnaście minut, trzydzieści. No to zależy od was. Będę takie nagrywał. Ale najpierw na początku muszę, muszę, chciałbym, żebyście mi powiedzieli, bo nie wiem, zależy. Będzie różnie nagrywał prawdopodobnie, jak mi nic nie powiecie. Ale to też będzie problem taki, że niektórzy będą woleli y, krótsze, a niektórzy będą woleli dłuższe. I, i co ja mam wtedy zrobić? Miałem mały problem. E, o, koniec. Znaczy, racja, to o, wstęp trwał tak długo, że ja myślałem, że długo, jeżeli się pobawimy z tym potworem. Potworem, mordercą, cokolwiek. Scary, kiedyś to było Scary Elevator, teraz jest Insane Elevator. Nie wiem, czy mogli nazywać potworami, mordercami, czy jak. Może będę nazywał ich przeciwnikami. Dobra, nie wiem, pomyślimy. Jesteśmy... O nie! Czy to złe Power Rangers? O nie, tylko nie oni. Tylko nie oni. Oni nas pokonają na pewno. Oni, nie skaczcie po nich, bo oni się zezłoszczą. Czy nie, to jest niebieski czy czarny? Ty. To jest niebieski. Który teraz? Który wyjdzie? Wszyscy czy... Niebieski wyszedł. Yy, chyba go obraziłem, ponieważ pomyliłem go z czarnym. No nie moja wina, no światło tak padało, jakbyś był ten, miał czarny kolor, a nie niebieski. I nie oglądałem Power Rangersów. Chociaż nie wiem, czy ten on jest, on jest Power Rangerem, czy to było z jakiejś postaci, jak jakiś kosmi kosmici w niebieskim stroju. Nie mam pojęcia, nie mam żadnego, żadnego pojęcia zielonego, czarnego, niebieskiego, żółtego, pomarańczowego i wszystkich kolorów. Nie mam pojęcia. Dobra. Wygraliśmy. Znowu winda la, lata po pustce. Drzwi się otworzą, gdy pojawi się jakiś nieznajomy budynek na horyzoncie. Znaczy na horyzoncie. Pojawi się przed naszymi drzwiami, oczywiście. No bo to <laughs> hehe, Roblox. I jest to tak ciemno, że nic nie widzę. Pojawił się. Wygląda jak backroomsy. E, no Jezu, przepuśćcie, a to szkoła jest, to nie. To naprawdę jest największy horror w moim życiu. Szkoła. Gdzie ja, gdzie ja wlazłem? O. E, nie, nie ta łazienka. E, sorry, ta łazienka.
Wlazłem do złej łazienki. Stoję, za tu nic nie widzę. A mogłem kupić torcza. Co jest, to tu nic nie widzę. Gdzie jest stąd wyjście? Co to nas goni? A! Już wiem, co nas tu goni. <clears throat> Baldi nas goni, a ja się pogubiłem. Eee, dajcie mi chwilkę. Siup, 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 tu, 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 tu. Dobra, bawię się z nim. Koło autobusu kręcą się. Leczę tam się coś. Okej, on się pali. O, dobra, koniec. Ech. Mam dobrą pasę. Jeszcze nie umieram. Nie umarłem trochę. Hmm. Jestem drugim najbogatszym graczem na tym serwerze. Oh my god. A przez, jeszcze przed nagrywaniem, tutaj ogarniałem rzeczy, przygotowałem się, to widziałem jakiegoś gracza, który miał sto dwadzieścia pięć tysięcy. <clears throat> Ciekawe. O, znowu ta mapka. No cóż. Teraz będziemy najszybszą osobą, która tutaj się wespnie, bo mamy najszybszego coila. Ale musimy tutaj uważać, musimy go zdjąć na chwilę, bo jakbyśmy mieli tego coila i byśmy tak sobie skoczyli, to wiecie, moglibyśmy spaść, a to nie byłoby nam na rękę. Ale w sumie, wiecie co, dla kontentu ja sobie zeskoczę. Poszukam tego, co nas goni. Halo, co tu nas goni? Już myślałem, że to mi zeskoczyło na głowę, nie? Nie, naprawdę, ale co nas tu goni? Halo? Gdzie jesteś? Panie przeciwniku? Morderco? Potworze? Cokolwiek? Jest tu ktoś? E... O, tu był i <clears throat> nie jestem pewien, ale to był chyba ten, który już nam się pojawił, gdzie nas tele przeteleportował i gdzie nam chodził przez drzwi. Ale ja to nie jestem pewien, ani troszkę. Dobra, otwierać te drzwi. Ostatni chcę pokój zobaczyć, czy będzie fajny jakiś. Mam nadzieję, że będzie. Dobra, drzwi otwieraj, bo... O, coś czego nie było. W końcu. Jakiś labirynt. Jakieś przejście i tu jest ślepy zaułek. E, zrobiło się jeszcze ciemniej, nic nie widzę. Jakie tu było przejście? Nie, wydawało mi się. Okej, tu nie ma nic, skoro ona się zawraca. E, tu ktokolwiek jest.
To jest winda. Nie szukałem windy. Tu też nic nie ma. O! Mam go. On bije mało. O, zgasło światło. I się skończyło. Dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku. dwadzieścia minut wystarczy. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć!